Witam wszystkie zodiakalne strzelce na czytaniu energii miesiąca kwietnia 2021 roku. Pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, w związku z czym nie z każdym z Was będzie rezonowało. Jeżeli nie odnajdujecie się w nim, zapraszam Was na inne kanały. Co w energii ogólnej? W energii ogólnej więc jest tak. Moje drogie strzelce, <laughs> w kwietniu niektórzy z Was mogą dowiedzieć się, że zostaną mamami albo tatusiami, tak? Tutaj jest jakby duża energia, jest kilka przekazów. Pierwsza energia to jest właśnie energia dziecka, energia macierzyństwa, czyli te osoby, które chcą mieć dzieci, to jak najbardziej będą miały te dzieci, bo jest pokazana energia sukcesu, tak? Drugi przekaz jest taki, że bardzo duża intuicja, która powoduje wasz wewnętrzny rozwój, tak? To jest kolejny przekaz. I trzeci przekaz jest taki, że jakieś sytuacje z przeszłości, mogą być jakieś lekcje do przepracowania, zwłaszcza z kobietą, z energią żeńską, zostaną przepracowane, co mi świadczy o karcie sukcesu. Także tu też mogą być zdawane jakieś egzaminy. Jeżeli podchodzicie do egzaminów i wiadomo, że przyłożyliście się, żeby nauczyć się przyswoić odpowiednią ilość wiedzy, to jest pokazany sukces. Poprzez jakby kierowanie się swoją intuicją, poprzez wykorzystywanie tych takich emocji, wrażliwości, tego wszystkiego, co jest związane z macierzyństwem, czyli wrażliwość, opiekuńczość, to spowoduje, że Wy jakby w miesiącu kwietniu przyciągacie do siebie sukces. Piękna energia się pokazuje. Niesamowicie dobra intuicja i duża wrażliwość. Możliwe, że będziecie opiekowali się kimś, kto jest od Was młodszy. To mogą być jakieś dzieci, opiekowanie się dziećmi, tak? Wsparcie, jakieś wspieranie dzieci, coś w tym stylu jest pokazane. I ogólnie też możecie otrzymywać taką, po prostu wibrujecie w miesiącu kwietniu w energii takiego wsparcia, opieki. Zarówno Wy to dajecie innym osobom, jak i otrzymujecie, tak? Niesamowita intuicja i mogą być jakieś dalsze podróże. Jakieś podróże mogą być, nie wiem, nawet zagraniczne, mogą być podróże do zbiornika wody, nie wiem, nad morze, nad ocean, nad jezioro. No i ogólnie sukces, karta sukcesu, cieszenia się, tak? Tutaj mamy też takie serduszko. Może miłość do Was przybędzie, tak? Może ta miłość właśnie dziecka. Ciekawa energia. Na co zwrócić uwagę?
Zwrócić uwagę na jakieś nowe ścieżki możliwości. Idzie do Was, w ogóle kwiecień pokazuje się póki co przepięknie, bo tutaj macie kartę sukcesu, macie kartę niesamowitej intuicji, wrażliwości i powolnego rozwoju czegoś. Tutaj macie kartę obfitości, to jest róg obfitości. Tutaj macie kartę obfitości finansowej, dobrobytu ogólnie rozumianego. To są nowe ścieżki do wyboru, czyli stoicie przed możliwością obrania nowych ścieżek i ktoś będzie Wam dobrze radził. Macie jakiegoś po prostu wsparcie innej osoby, ktoś będzie Wami kierował, tak? Czyli osoby, które szukają pracy, mogą tej pracy poprzez jakąś osobę otrzymać, znaleźć. Jeżeli tylko sięgniecie po te nowe możliwości, które do Was idą, obierzecie którąś z tych dróg nowych, no to czeka Was sukces, piękna energia. Zobaczymy, co w pierwszej połowie miesiąca. <laughs> W pierwszej połowie miesiąca jest duża stabilizacja, jest poczucie bezpieczeństwa, jest opiekowanie się domem i jakby tym, co już posiadam, tym, co wypracowałem. Jest pielęgnowanie tego, co już mam, tak? Chodzenie przy... To jest jakby taki dobry gospodarz, który oporządza swoim majątkiem. Jest dobra stabilizacja, jest poprzez to, że wy czujecie się stabilni emocjonalnie i finansowo, jakby zaczynacie ściągać swoje marzenia ze strefy mentalnej w tą rzeczywistą, materialną, czyli zaczynacie powoli wcielać swoje marzenia w życie i macie jakby dobre połączenie ze wszechświatem, wszechświat Wam wspiera, macie dobrą intuicję, przekazy mogą do Was płynąć, jesteście ugruntowani. Tutaj też pokazuje się, że dobre relacje z rodziną, z przyjaciółmi, z bliskimi Wam osobami, możliwość spędzania czasu z nimi. No i takie ogólne jakby otwartość. Jesteście otwarci w pierwszej połowie miesiąca na to, co Wam daje wszechświat, rozległy wszechświat, tak? Druga połowa miesiąca. Druga połowa miesiąca pokazuje mi się w karcie Iwas, dwa razy podwójna Iwas, czyli to jest zakończanie spraw niedokończonych. Jesteście w energii jakby takiej dokończającej tych spraw. To jest też pogodzenie się z kimś, co daje Wam spokój wewnętrzny, ale to też jest jakby pogodzenie się z samym sobą, inaczej, pogodzenie się z jakąś myślą, na przykład, nie wiem, Jestem na kwarantannie i nie mogę gdzieś pojechać. I zamiast się złościć, to ja tak jakby akceptuję tą sytuację, takie zaakceptowanie i to daje Ci spokój, tak? Bo pewnych rzeczy nie możesz zmienić, nie masz wpływu na pewne sytuacje, więc po co siebie zadręczać? I Ty jesteś w takiej energii, bo bardzo masz rozwiniętą intuicję i ogólnie jesteś jakby taki bardzo pokazany w kwietniu jako osoba mądra po prostu, taka posiadająca wewnętrzną mądrość, tak jakbyś się łączył z tym wszechświatem i otrzymywał taki spokój od niego płynący. Przepiękna energia. Ale tutaj też jest w drugiej połowie miesiąca budowanie czegoś na solidnych, trwałych fundamentach. To jest budowanie swojej przyszłości i tu masz aż dwie karty, które o tym mówią. No i dużo spokoju. Też takiego jakby wgłębiania się w siebie, tak? Taki spokój wewnętrzny. Patrzymy sobie praca, finanse. Praca, finanse jest jakby możliwość obierania nowych ścieżek, bo tutaj mamy Tiwaz, która Ciebie prowadzi. Jeżeli szukasz pracy, to tą pracę znajdziesz, bo masz nowy początek, tak? Jeżeli były jakieś konflikty w pracy, no to te konflikty zostaną zażegnane, tak? Jeżeli byłeś potraktowany niesprawiedliwie, to tutaj jakby zostanie ten konflikt zażegnany, otrzymasz to, czego oczekujesz, tak? Jest możliwość dorobienia sobie. W ogóle jakiś trygon ognia to wszyscy mieliście. Na finansach możliwość dorobienia z innego źródła. Może jakieś premie, może jakieś, nie wiem, nadgodziny, albo po prostu dorobienie sobie w inny sposób. Także realizacja siebie z pasją, może też zarabianie poprzez swoją pasję, może tutaj będziecie właśnie kroczyli tą ścieżką, jakiś nowy początek, czyli pokazuje mi się, że osoby, które nie mają pracy, tą pracę znajdą. Te osoby, gdzie w tej pracy było źle, to tutaj jakby następuje przemiana, tak? Następuje przemiana i poprzez to, że wy będziecie tacy dojrzali w kwietniu i będziecie dojrzale posługiwali się swoją intuicją i emanowali spokojem, to ta sytuacja jakaś konfliktowa zostanie zażegnana, tak? Związki, single, emocje, uczucia. Co tutaj mamy? Ok. Dużo będzie jakby rozmów, bardzo dużo rozmów, dużo spotkań towarzyskich i może nawet za dużo, bo tutaj jest pokazany konflikt, czyli osoby, które są w związkach, uważajcie, żeby jakieś osoby trzecie, ja nie mówię tutaj o zdradach, tylko ja mówię na przykład, ktoś może się za bardzo wtrącać w waszą relację, tak? I to może być ktoś po waszej stronie albo ktoś po stronie waszej partnera bądź partnerki. Więc tutaj jakby uważajcie, możecie wysłuchać oczywiście, ale tak jakby jednym uchem wpuścić, drugim wypuścić, bo mogą być jakieś niepotrzebne konflikty. Single mogą też poznać kogoś i to będzie ktoś poznany w grupie.
W kolektywie, tam gdzie jest dużo osób. Może być też w jakiejś instytucji, może być gdzieś w jakiejś kolejce, tak? W jakimś urzędzie. Może to być urzędnik. Ale tutaj wy jesteście w takiej jakby energii inaczej, nie wy, bo wy jesteście pokazani jako osoby bardzo spokojne, osoby, które są dojrzałe, które są świadome swoich nowych możliwości, które chcą budować coś od nowa, coś swojego, coś na trwałych, solidnych fundamentach i wyznają taki spokój wewnętrzny, mają dobre połączenie ze wszechświatem. I to wszystko może być odbierane przez wasze otoczenie poprzez zazdrość, tak? Czyli jakby tutaj niektóre osoby mogą tworzyć plotki na wasz temat i mogą chcieć zaburzyć wam ten spokój, więc nie wchodźcie w konflikty, nie dajcie się skonfliktować. Jaka niespodzianka? Niespodzianka jest taka, że macie niesamowite połączenie z górą, macie dużą ochronę sił wyższych, tutaj jest też duże wsparcie rodziny, przyjaciół i przewodników, więc tutaj macie wszechświat, tutaj macie pokój, tutaj macie przewodników, tutaj macie też anioły, przewodnicy, siła wyższa, także ten miesiąc jest miesiącem, który pokazuje mi się Wam bardzo taki duchowo, tak? Czyli Wy jesteście na tyle dojrzali emocjonalnie, że panujecie nad swoim życiem. Jesteście w stanie zapanować nad, inaczej. Poprzez to, że nie macie poczucia, nie kontrolujecie swojego życia, tak jakby w waszym życiu się układa, tak? Nie macie takiej potrzeby kontroli, bo jesteście spokojni, ufacie, tak? Wiecie, że macie to połączenie z górą tutaj, wiecie, że macie to wsparcie od sił wyższych, od waszego otoczenia, że wspiera was ktoś, kto jest wam życzliwy, tak? I wy jesteście w energii sukcesu. I to może być troszkę odbierane właśnie poprzez zazdrość przez wasze otoczenie, dlatego nie dajcie się skonfliktować. Ale przepiękna energia i tu jest pokazane osoby, które szukają pracy, tej pracy mogą tą pracę mogą dostać, tylko jakby otwórzcie się na to, bo to może przyjść nieoczekiwanie, to może przyjść poprzez kogoś z waszej rodziny, przyjaciół, albo poprzez jakby czynnik odgórny, tak? Czyli jakby taki szczęśliwy zbieg okoliczności. I jaka rada? Skup się na służbie. Twoja dusza pragnie radośnie służyć skąpana w nieustannym strumieniu błogosławieństw, który zaspokaja wszystkie Twoje potrzeby. Zawsze i wszędzie staraj się utrzymać równowagę między dawaniem i przyjmowaniem. Czyli rób to, co robisz nadal, bądź w balansie i idź naprzód, tak? I tutaj masz pożywienie, tak? Czyli tu Twoja rada jest taka, żebyś skupił się na odpowiednim pokarmie, ale zarówno tym pokarmie dla ciała, czyli tym, co jesz, odżywiaj się zdrowo, w zależności na jakiej diecie jesteś, to ją przestrzegaj, uzupełniaj nadmiar płynów, jedz dużo warzyw, dużo owoców, jak najmniej przetworzonego jedzenia.
Najlepiej to takie jedzenie, które robisz sam, tak? Które nie jest gotowe. Tak samo pokarm dla Twojego ciała, tak? Czyli stosuj odżywianie, pielęgnację ciała najlepiej kosmetykami naturalnymi, czyli kosmetykami takimi, którymi mógłbyś zjeść, bez konserwantów. Nie przyjmuj konserwantów do swojego ciała, ale również uważaj na to pożywienie dla duszy, czyli to, co słuchasz, to, co oglądasz, to, z kim się spotykasz, to wszystko też wpływa na Twoją duszę, to jest Twoim pożywieniem, czyli tutaj zwróć szczególną uwagę na to, co chłoniesz, zarówno zmysłami słuchu, węchu, smaku, jak i ogólnie taką duszą, tak? Jak się odżywiasz, jak odżywiasz swoje ciało, jak odżywiasz swoją duszę. Przepiękny przekaz, tutaj jest pokazany bardzo duchowo, jesteście w energii sukcesu. Ja Wam tego sukcesu życzę z całego serca i tego spokoju, który nadal wewnątrz Was jest i takiej dojrzałości, która pokazuje się w kwietniu. Strzelce mają póki co najpiękniejsze czytanie. Do usłyszenia, pa!